Jak ta Mazda się nazywa? CX, MX?
CX-30.
Nie.
Ta mała?
Ta mała inaczej.
Ta z drzwiami pod prąd.
No. Dobra, nieważne, nie będę o niej mówił. <laughs> Jak może wyglądać postindustrialny, apokaliptyczny obraz miasta? No właśnie może tak, odpadająca niczym liście farba ze ściany starej fabryki samochodów osobowych na Żeraniu. To była kiedyś hala, gdzie powstawały samochody, gdzie pracowały tysiące ludzi, gdzie tliło się i panowało tutaj życie, panowała produkcja, panowała obróbka skrawaniem metali. Dzisiaj fabryka opuszczona, grasują tylko kaczki, tutaj płeć żeńska, proszę pokazać. I nie dzieje się nic. I to jest taka wizja, której, myślę, nikt by nie życzył, ani żadnemu biznesowi, ani żadnemu człowiekowi. Odczłowieczenie środka miasta, czyli postapokaliptyczna wizja wielkich aglomeracji. No właśnie, a jak wygląda postapokaliptyczna wizja motoryzacji? Może właśnie tak. Prawdopodobnie takimi samochodzikami będziemy pędzić, zadowoleni czy nie, nikogo to nie będzie interesowało, będziemy pędzić dniem i nocą ulicami nowoczesnych miast. To jest Dacia Spring, samochód, na który bardzo łatwo jest wylać pomyje, bo wiadomo, że jest to chiński badziew ubrany w logo Dacii, teraz nieco zmodernizowany i ubrany w nowe logo Dacii. Dostał jedną gwiazdkę w testach Euro NCAP, tak naprawdę nigdy ze względów bezpieczeństwa nie powinien pojawić się jako samochód oficjalnie sprzedawany w Unii Europejskiej, ale się pojawił. Nie wiem, jak to załatwiono, ale jest. Oczywiście można wylewać wiadro pomyj na ten samochód. Tylko po co? Z drugiej strony można spróbować się nim pofascynować. Można znaleźć w nim takie rzeczy, jakich jeszcze w innych samochodach się nie znajdowało. Przede wszystkim za tę cenę. A propos ceny, od tego zacznę, bo Spring, kiedy wszedł na rynek, był najtańszym samochodem elektrycznym oferowanym w Polsce. Kosztował niespełna 80 tysięcy, co przy dopłatach, które ja wiem, trudno było uzyskać, ale na kartę dużej rodziny mogło to być nawet 27 tysięcy złotych, robił się elektryk za 50-55 tysięcy złotych. Zaczynało to wyglądać bardzo dobrze. Czasy się zmieniły, okazuje się, że o te dopłaty wcale nie aż tak jest łatwo i ci, którzy wydali kasę na samochód, a chcą odzyskać część tej kwoty w formie dopłat, mają kłopoty z owym odzyskaniem. Przy okazji, w zwariowanych czasach Dacia Spring bardzo nam zdrożała. Owszem, wprowadzono jakieś modyfikacje, uładzono troszkę ten samochód, bo on był bardzo purystyczny i bardzo blaszany, dalej jest, ale o tym będzie mowa później. Kosztuje teraz w granicach 105-107 tysięcy złotych. Wycofano tę uboższą, dalibóg, jeszcze uboższą wersję wyposażenia, pozostawiono tylko wersję Executive, czy jakoś tak się nazywa, nie pamiętam, nieważne. 105-107 tysięcy za elektryka. Okazuje się, że Smart fortwo, czyli Smart dedykowany dwóm osobom, będzie dzisiaj tańszym elektrykiem, jedynym właściwie, który kosztuje poniżej 100 tysięcy złotych.
Dacia Spring podrożała, straciła tytuł najtańszego elektryka, ale w dalszym ciągu okazuje się no takim samochodem, jak powinien wyglądać samochód elektryczny. Nie bójmy się użyć tego słowa. Ci, którzy oferują elektryki, które mają po 1000 koni i które kosztują po 1 000 000 złotych, moim zdaniem są w błędzie, bo wszyscy licytujemy się, testujemy te elektryki w mieście, testujemy te elektryki w trasie. Okazuje się, że takie miejskie wozidełko to jest lek na całe zło, dlatego żeby po pierwsze korzystać z tego wszystkiego, co elektryki dają, czyli buspasy, darmowe parkowanie. Po drugie, jakbym miał sobie kupować bilet roczny albo bilet miesięczny, jak mam dojechać na przykład pociągiem i dwoma autobusami do pracy codziennie, jakieś 30-40 kilometrów, to bym zdecydowanie wolał zadłużyć się względem społeczeństwa, banku i samego siebie, wziąć kredyt i wydać tę stówkę, nie tę stówkę, znaczy tę stówkę, nie tę stówkę, wydać 100 tysięcy i jeździć takim samochodem, żeby nie kapało mi na głowę, żebym nie był uzależniony od komunikacji miejskiej i żebym był po prostu niezależny. Samochód, nawet taki, nawet elektryczny, daje nam ową niezależność. Obojętne, czy mieszkasz na wsi i dojeżdżasz do małego miasteczka do pracy, te 15-20 kilometrów, czy mieszkasz w wielkiej aglomeracji, oby jeszcze nie opuszczonej. Zdecydowanie wolałbym to, niż to, do czego namawiają nas dzisiaj włodarze miast, czyli przesiadaj się na komunikację miejską. Jako urodzony warszawiak przyznam Wam się do czegoś. Nigdy nie jechałem warszawskim metrem. Jechałem metrem w Paryżu, w Nowym Jorku, w Moskwie, w wielu innych miastach na tym świecie. Nigdy nie było mi po drodze, bo ja mieszkam tam, a ono zawsze szło tak w poprzek. I nigdy nie było mi po drodze, bo ja tam chciałem, na drugą stronę Wisły i dupa. I już się nie dało do tego metra wsiąść. Także może kiedyś się wybiorę na przejażdżkę. Zdecydowanie wolę niezależność. Jak mam 16 spraw do załatwienia na mieście w ciągu jednego dnia, to zamiast stać i moknąć gdzieś pod parasolem, żeby mnie samochody opluwały wodą, wolę wsiąść do takiego samochodu i pomykać sobie buspasikiem i w 10 minut dotrzeć tam, gdzie komunikacją jechałbym minut 40. No brnijmy przez ten postindustrialny krajobraz. Stara brama, tutaj stara rampa załadunkowa. Takie miasto przeszłości na terenie fabryki samochodów osobowych, byłej fabryki. Co tu się teraz dzieje, to nikt chyba nie wie. Jakieś hurtownie, jakieś biznesy, jakieś tego, a pewnie i tak prędzej czy później wszystko wykupi deweloper i staną piękne kolejne apartamenty po 20 metrów ze wspólną łazienką. Może tak być. A nasza elektryczna Dacia przefruwa nad tymi wszystkimi wyrwami, nad tymi wszystkimi dziurami w nawierzchni. Zobaczcie, wszyscy dziennikarze narzekają na jakość wykonania w środku, a ja jadę po koszmarnej, z kałużami, dziurawej, starej kostce granitowej A tu jest cisza w środku. Absolutnie genialna cisza. No, ten samochód lekko buczy przy niższych prędkościach. To są prawdopodobnie też wymogi Unii Europejskiej. Ten dźwięk przypomina, jakby gdzieś w oddali lądował odrzutowiec. O, on tak dyskretnie, ale jednak buczy. No i co? Przemieszczam się z kostki granitowej na asfalt. Tada! Ojej, mijam się światem Seicento, jak w latach 90. Fajnie. Z czego składa się ten samochód? Ten samochód składa się z takiej bardzo prostokątnej, klockowatej sylwetki. Jest bardzo wąski, 1,56 m i bardzo wysoki, 1,58 m. Jest takim właściwie widzianym od przodu, to jest kwadratem. Te proporcje są identyczne właściwie, jeżeli chodzi o szerokość i wysokość. Jak na ten segment jest całkiem długi i ma przyzwoity rozstaw osi. Zobaczcie, że te zwisy są bardzo krótkie. Elektryki można sobie tak tutaj dostosować, jeżeli chodzi o rozstaw osi do istniejących warunków. Także z tej perspektywy ten samochód wygląda naprawdę przyzwoicie. Przy okazji, przy swoich niewielkich gabarytach, przy okazji przy swojej dalej niewysokiej cenie jest pełnoprawnym pięciodrzwiowym, obszernym we wnętrzu samochodem. Czyli ci, którzy szukają może nie fajerwerków, może nie motoryzacji na zasadzie hipersamochodów, ale funkcjonalności dla 3, 4, czasami nawet 5 osób, tutaj takie coś znajdą. Oczywiście, znowu się można przyczepić. Dźwięk zamykanych drzwi, które są tak blaszane, jakby były papierowe. Uwaga! <laughs> Jak się niesie. Jeszcze raz. Wow. No, jakby ktoś grzmota strzelił takiego. Przy okazji jeszcze cały dach się trzęsie. Ten dach jest tak miękkiej blachy, że jak ja zamykam drzwi, to prawdopodobnie przeciążenia na ramę i powietrze w środku powodują, że cała sylwetka się trzęsie. No tak, no i co? No można delikatniej zamknąć te drzwi, na przykład to tak, o. Nie ma? Nie ma. Tada, pan Adam znalazł receptę. Na tak dziurawych asfaltach tym samochodem się dobrze jedzie. Naprawdę, uwierzcie mi, że zawieszeniowo, nadwoziowo może to nie jest mistrzostwo świata, ale zawieszeniowo to jest po prostu petarda. To zawieszenie jest miękkie, ono jest nastawione na miasto, na luksus, <laughs> na ciszę przede wszystkim, może nie na luksus, ale jak chcesz, to naprawdę tym samochodem w tej wielkomiejskiej dżungli jesteś numerem jeden, jesteś najszybszy. Ja tutaj dojechałem z Wawra na Żerań w taki sposób, w jaki bym nie dojechał żadnym spalinowym samochodem. Bo jechałem wartko, bo jechałem dynamicznie, o właśnie. Bo się wszędzie wciskałem, bo Faktycznie wiedziałem, że do tych 50 na godzinę ta elastyczność tutaj pozwoli mi pojechać dynamicznie, czyli zareaguje zero-jedynkowo, jak na samochód elektryczny przystało. Byłem w stanie zaufać tym osiągom. Chociaż kiedy jadę w trybie eko, układ napędowy korzysta z nie 100% układu napędowego, tylko mniej więcej z tych 45 wykorzystuje jakieś 34 konie mechaniczne. Jak przełączę się w tryb Dynamic, wtedy będę korzystał z kompletu mocy. Z całych, kurna, 54. Przepraszam bardzo, czeski błąd! 45 koni mechanicznych. Ale to brzmi. Komicznie małe kółeczka tutaj są w tym samochodzie. 165 na 70 na 14. No jakby to zmniejszyć do 13, to byłoby jak w Cinquecento. Ciut bardziej dorosłe koła, ale dalej bardzo wąskie po to, żeby stawiały małe opory. Co z tego wynika? Wynika z tego niewielka przyczepność w zakręcie. Ten samochód jest wysoki, ma wysoki prześwit. W zakrętach przechyla się tak, jakby chciał naprawdę lusterkiem porysować krawężniki, ale to wszystko zależy od kierowcy i to wszystko zależy od prędkości, z jaką wchodzisz w zakręt, bo jak wejdziesz w zakręt rozsądnie, to ten samochód dalej cię powiezie. Jeżeli chodzi o miejską dżunglę, ten wysoki prześwit, te nadkola, te wyżej umieszczone zderzaki, ta wysoka opona, to wszystko sprawia, że nawet po takich dziurach jak tutaj na terenach byłego FSO można przemieszczać się bez strachu, że obetrze się czymś, co kiedyś, moi drodzy, nazywało się miska olejowa, ale tutaj tego nie ma. To nie można obetrzeć miską olejową w samochodzie elektrycznym. Tak więc po prostu można po tym mieście śmigać. No dobra, opuszczamy teren zamknięty, dalej straszne kałuże, straszne dziury, strasznie dziurawe asfalty. A zobaczcie, ja już mam 50 na godzinę. I jestem szczęśliwy. I tak wszyscy tak jeżdżą. I tak nawet jak sobie, nie wiem, ktoś chce łamać przepisy w mieście dzisiaj i przyspieszyć do 65, to to jest wszystko psu na budę, bo za chwilę i tak trafi przed sobą samochód, który będzie jechał, bo kierowca jest świętszy od papieża i będzie jechał 42 km na godzinę. I tak się będziemy licytować tutaj, przemieszczać na te kilometry na godzinę. O! Zobacz to jak wygodnie. Tutaj szumi, tutaj szumi, tam coś szumi, z tyłu coś szumi, no i co? Dlatego, że jadę za szybko, bo tu jest podwyższenie prędkości do 60 i już przy 60 zaczyna szumieć. No, jakbym jechał 50, to by nie szumiało. Zrozumiano? No. Elastyczność w tym samochodzie jest, istnieje rzeczywiście, ale znowu tylko do 50 km na godzinę. I po raz kolejny Dacia Spring udowadnia, że samochody elektryczne to są samochody typowo miejskie. Przestańmy chrzanić głupoty, że tymi samochodami będziemy jeździć w Alpy albo latem do Chorwacji nad morze. Nie będziemy. Chyba że ktoś bardzo to kocha, bardzo lubi, jest pasjonatą, no to równie dobrze można se Hummerem H1 jechać do Chorwacji. Będzie równie długo, równie wolno i równie niewygodnie. Tak można, ale nie trzeba. Natomiast te kilometry tutaj, pomiędzy tymi dostawczymi samochodami, pomiędzy tymi Fabiami, pomiędzy tymi Priusami jeżdżącymi tutaj na potęgę, są ich tutaj miliony teraz w Warszawie, to to jest idealne rozwiązanie. Niska masa, patrzę na zużycie energii, można w mieście zejść tutaj do 12 kWh na 100 km. Nawet Dacia podaje, że można zejść do 9, to jest troszkę utopia, to jest troszkę ideał, ale niech to będzie 12. To jest dalej połowa zużycia, które mają wszystkie inne elektryki. Nawet te elektryki z małymi bateriami, te właśnie typowo miejskie, jak Smart, jak Leaf i spółka, mają to zużycie dwukrotnie większe. Także Dacia przy swojej niskiej masie jest fenomenem, że jest w stanie przejechać ponad 200 km na jednym ładowaniu. Z drugiej zaś strony, no nie rozpieszcza osiągami, okej, no można tak powiedzieć. No inne samochody mają po prostu mocniejsze silniki i przez to więcej tej energii zużywają. Ja zadaję pytanie, po co mocniejszy silnik? Zobacz tak. Jeden, drugi, trzeci, pan wciskam, jeden pas, drugi pas. I już jestem przed wszystkimi. Elastycznie, cicho, dostojnie, spokojnie i do przodu. Jadę sobie Jagiellońską, a teraz Modlińską, jedna z najbardziej zakorkowanych ulic wszechczasów. Po lewej elektrociepłownia Żerań tutaj. Tu zwykle wszystko stoi, jest środek dnia, więc się wstrzeliłem, że akurat nie stoi, ale specjalnie wybrałem tę arterię, bo tu jest ogromne zagęszczenie ruchu, ogromna liczba świateł, jedna sygnalizacja po drugich i to są idealne warunki, żeby jechać ekonomicznie i ekologicznie Dacią Spring. Przyspieszać, hamować, przyspieszać, hamować. No i teraz powstaje pytanie, no dla kogo jest ten samochód? No. Moi drodzy, no jego przygoda z naszym rynkiem rozpoczęła się od wynajmu krótkoterminowego. Białe Springi były, zanim były dostępne w salonach Daci i Renault, były dostępne tylko i wyłącznie w tym wynajmie krótkoterminowym. Nawet w zakupie kontrolowanym robiliśmy materiał o takim samochodzie. Zresztą wygrał Spring odcinek wtedy, wygrała Dacia. Był to biały samochód, okleiliśmy firmę carsharingową, która była naklejona na tym samochodzie, bo nie było innej możliwości zdobycia Springa do programu. Także wynajęliśmy go na 2 godzinki i zrobiliśmy o nim dzieło. Co jeszcze przemawia za zakupem takiego samochodu? Na pewno ten guzik zewnętrzny, tak lubieżnie tutaj. Didu, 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 didu. No, sterczący, bardzo fajny. O, nasze graty przemawiają za tym też. Zamknę walizkę, żeby utajnić. O. No i zobaczcie, 290 litrów przestrzeni bagażowej. Niektórzy powiedzą, ojej, co to jest? A ja im powiem, kochani, to jest przestrzeń bagażowa zbliżająca ten samochód do klasy kompaktów, bo 300-320 litrów to zwykle ma klasa kompaktowa, a taki sobie segment B, niewielki elektryczny, może poszczycić się tak dużą przestrzenią bagażową, jaką ma Dacia Spring. Ja wiem, że tu nie ma żadnych ekstrasów, że tu nie ma żadnych wieszaczków, dodatkowych gniazdek, że jest sama blacha, że jest niedzielona tylna kanapa z tyłu, nawet na pół, nawet 50 na 50 się jej nie podzieli, ale można ją złożyć i zwiększyć tę przestrzeń prawie do 700 litrów.
No i znowu, to zależy, czego kto wymaga od samochodu. No, jeden będzie narzekał na mały bagażnik w Springu, drugi będzie narzekał na jeszcze mniejszy bagażnik w Ferrari 488 Italia na przykład, bo tam bagażnik jest jeszcze mniejszy, albo nie wiem, w Porsche 911. Także pamiętajmy, że jak opowiadamy o takich samochodach, dzielimy się wrażeniami, nie hejtujmy ich a priori, tylko spróbujmy najpierw te samochody proste, te samochody tanie poznać, poznać też potencjalną grupę odbiorców, a dopiero potem spróbujmy je oceniać, bo nie każdy samochód każdemu pasuje. Jeden będzie chciał jeździć SUV-em, drugi będzie chciał jeździć sportówką, a trzeci z przyjemnością wsiądzie za stery takiego samochodu, bo na przykład... O, podam przykład. Jest sobie pani wizażystka, charakteryzatorka, która próbowała zdać prawo jazdy no tak z 18 razy. Mieszka pod Piasecznem, pod Warszawą, czyli wszędzie ma daleko i wszędzie stoi w korkach. Jeździ wszystkimi tymi Uberami, Boltami, tam nie wiem co jeszcze tam istnieje z tych sieci, tych samochodów. W każdym, umówmy się, no nie jest czasami zbyt komfortowo, bo albo brzydko pachnie, albo muzyka nie ta, albo się spóźni, albo jedzie okrężną drogą, bo nie zna objazdów. Moim zdaniem, jeżeli taka pani wizażystka podejmie ten trud i zda egzamin na prawo jazdy i otrzyma ten uprawniony blankiet, to to jest samochód dla niej. Torbę z tymi gratami, kosmetykami rzuca do tyłu, nie dzwoni, nie zamawia, nie siedzi w tych aplikacjach, nie jeździ z kierowcami, których styl jazdy i umiejętności czasami pozostawiają wiele do życzenia, tylko jest samodzielna, samorządna, wsiada, walnie tą tekturą, przełącza na drive i ogień. Tak, Dacia Spring jest właśnie dla takich osób. Ha! To wszystko jest tak cienkie i tak filigranowe, że ja się boję jakikolwiek ruch <laughs> wykonać we wnętrzu, to jest kosmos po prostu. No i dobra, mamy troszkę nowoczesności, ale i troszkę tradycji, bo nawet w maksymalnej wersji wyposażenia Dacia Spring, chyba jako jedyny samochód elektryczny, który znam, odpalamy tradycyjnym kluczykiem w tradycyjnej stacyjce. Pedał hamulca naciśnięty, bię i wszystko się rozpala. Zobaczcie, jakie to cudo jest. To jest tak wszystko proste, to jest tak wszystko ciosane. Wszyscy znowu wylewają te pomyje na te plastiki, na te szpary, na to spasowanie. Powiem Wam, że przejechałem się tym samochodem. O, bardzo długo szukałem przycisku do ściszania radia i znalazłem go wreszcie tutaj. Ja szukałem wszędzie tu i tu i nie znalazłem. Oczywiście, można sobie ponarzekać, ale ja też zawsze mówię, że nie trzeba tego samochodu kupować. Jeżeli komuś nie pasuje to, że są większe szpary, to, że fotele nie mają trzymania bocznego, to, że fotele nie mają regulacji wysokości, to, że kierownica nie ma nawet regulacji wysokości, położenia, już nie mówię o głębokości, no to No to nie kupuj, no to sobie kup samochód za bańkę elektryczny i się ciesz zasięgiem 300 km, albo sobie kup Dacię za 100 tysięcy i ciesz się zasięgiem 200 km, 205. 300 to jest podane teoretycznie, ale po pełnym naładowaniu wiem, bo dzisiaj rano było pokazane 205 km, teraz się przejechałem i mam tych kilometrów do przejechania jeszcze 146. Jeżeli ktoś pokonuje średnio te 40, 50, 80 km, co drugi, co trzeci dzień taki samochód, nawet z gniazdka 230 V, przez noc się naładuje, a jak macie w domu wallboxa, to ten czas ładowania skróci się do jakichś 2-3 godzin. Także to jest w ogóle, masz 2 godziny albo 3 ładowania i 3 dni jeżdżenia. Słabo? Zarąbiście. Ten samochód jest lekki jak na samochód elektryczny i to czuć nawet w prowadzeniu, że ma dosyć nisko środek ciężkości, ale nie jest takim zwalistym mułem. I po to, moi kochani, stworzono takie samochody. Żeby nie jeździć nim 1000 km dziennie, tylko jeździć nim 50 km dziennie. Naprawdę da się wytrzymać. Ci, którzy opluwają właśnie te fotele, te pozycje za kierownicą, te dodatki tutaj, naprawdę radio gra, klima chłodzi, koła się kręcą, kierownica działa, auto przyspiesza, auto hamuje. Nie ma kaszany tutaj, nie ma takiego jeżdżenia wyłącznie taboretem obudowanym kawałkiem plastiku, tylko jest to normalny samochód do codziennej eksploatacji. Ma naprawdę dobrą ekonomikę, no. A może bym wymienił Leafa na takiego? Ale byłoby fajnie. Uwaga, hamowanie, odzyskiwanie energii, odzyskiwanie energii. No i co, że mam jedną wycieraczkę do przodu? No, stanowi wam to? Zamiast dwóch jest jedna, czyli 50% sukcesu. O. To, że jak jest nieprzejrzyście, to słupek A tutaj <laughs> rozciąga mi się nieczyszczony do szerokości prawie tam 30 cm. No to trudno, to się muszę wychylić łbem i se wtedy popatrzeć, dokąd jadę. No jestem jak prosie w deszczu kochany w tym samochodzie, naprawdę. Z zasady samochód rozpoczyna jazdę w trybie eko. O kurna, cmyknął mnie na tym cel! I tak to jest, jak się licytujemy na starą i nową motoryzację. On z fasonem za bańkę milion, a ja pyk, 45 koni. Kto jest szybszy na światłach? Ja. Uff, jak ja kocham zwyciężać, naprawdę. Wszystkich smyknąłem ze świata. Wszyscy są normalnie 300 metrów za mną teraz. No. Ale super przygoda. Cóż my tu mamy we wnętrzu? No nic nie mamy, dobra. No ja albo mamy trochę, dobra, opowiem. No. Jest pasywny tempomat, który można odpalić, jest dużo zaślepek w kierownicy. Jest kierownica, która jest plastikowa, ale można ją umyć wodą pod ciśnieniem, jak się pobrudzi i będzie czysta. Jest manualna klimatyzacja, ale jest, czyli latem możemy sobie ten schładzacz o tu odpalić i możemy się dodatkowo wentylować, żeby się nie ugotować w tym samochodzie.
Jest ekran, niewielki, ale funkcjonalny. Mamy tutaj Apple CarPlay, mamy tutaj Android Auto, to wszystko działa, to wszystko funkcjonuje. Jest to oczywiście tożsame z samochodami Renault i z samochodami Daci, tak jak większość przełączników. Prosty przekaźnik napędu, neutral drive i wsteczny i przyciski od różnych innych funkcji pochowane w różnych dziwnych miejscach. Tu regulacja lusterek, tam jeszcze już nawet nie widzę, wyłączenie czujników parkowania. Tu jeszcze coś jest, o matko. Jakiś wichajster, tu są trzy odciśnienia w oponach. No, dzisiaj nikt by tego tak nie zrobił, bo koncernów nie byłoby stać na przycisk, który testuje tylko, co to, a nie, to jest limiter prędkości. No tutaj limiter prędkości, który powinien być tu, spójny z tempomatem. No troszkę to wszystko pozbawione sensu czasami, ale być może w tym wariactwie jest metoda na działanie, bo są rzeczy, które w tym samochodzie są naprawdę fajne. Ja pozycję za kierownicą znalazłem. Nie mówię, że nie, znalazłem. Siedzę dosyć wysoko, ale zobaczcie, ugięcie rąk i ugięcie nóg sprawia, że pozycja moja wyjściowa jest idealna do jazdy. Jest szum odrzutowca w oddali, zatrzymujemy się, kolejny start ze świateł. Zobaczcie, ile tych samochodów tu jeździ. No właśnie, jak się tak człowiek rozgląda po markach tych różnych aut, można by się zapytać, dla kogo jest Dacia Spring, dla kogo jest ten samochód? No, gwoli podsumowania, to jest samochód dla tych, którzy nie boją się życia, którzy nie boją się wyzwań, którzy nie boją się tej jednej gwiazdki w testach Euro NCAP, bo to też nie jest najlepsza rekomendacja tego samochodu. To jest samochód dla tych, którzy potrafią liczyć, bez wątpienia, którzy chcą jeździć ekonomicznie i którzy nie chcą osiągać demonicznie wielkich prędkości. Bo naprawdę do tych 50, 60, 70 km na godzinę to jest przyzwoite auto. Nawet nie będę próbował go testować na drodze szybkiego ruchu, bo to nie ma sensu, to nie jest jego miejsce bytowania. Oczywiście kawałek objechać obwodnicą wtedy, kiedy można, zdecydowanie tak, wtedy jedziemy sobie stówką, zużycie energii wzrośnie nam do około 20 kWh na 100 km. To jest dalej dużo mniej niż wszystkie inne konkurencyjne auta, czyli niskie zużycie, stosunkowo jeszcze niska cena, no i niska ocena własnej wartości trochę też.